Here we go, here we fly, sparkle wings way up high, where the rainbows and the stars align. Fairy friends, heroes strong, shimmer bright, hear our song, with a smile in your sky tonight. You can feel the music lift you off the ground. Nothing's gonna stop us now. We are the magic wings, rising up together. We are the magic wings. We are the ones you believe in. You keep the dream alive. Your power's gonna shine forever. We are the magical Winx.
Chcąc odzyskać koronę, Stella wchodzi za Darcy do świata Legendarium i trafia do tajemniczego labiryntu. W jego krętych korytarzach Darcy występuje jako Ariadna. W świecie Legendarium moc wiedźmy rośnie i Stelli będzie trudno odnaleźć wyjście.
Wielka impreza Stelli.
Moja biedna, mała, niedoszła królowo. Zdaje się, że ktoś inny chce twoją koronę.
Jasność gwiazd! Te rogi! Słoneczny cios! Korona jest tam, gdzie powinna być. A co do ciebie, przerośnięty byku! Zadarłeś nie z tą królową, co trzeba. Powiem ci, że się nie wysiliłaś.
O, jeszcze nic nie widziałaś, skarbie.
Ach, nie próbuj się chować! I tak cię znajdę!
Tylko pamiętaj, królowo, jeśli się trochę zagapisz, zostaniesz w świecie legendarium na zawsze. Spróbuj mnie dogonić!
Co powiesz teraz? O!
Zatkało cię, czy co?
O!
Nigdy nie wyjdziesz z tego labiryntu. <laughs> Papa, czarodziejko!
O! O! Co? W którą stronę mam iść? O! Gdyby tu były ze mną dziewczyny, byłam dla nich okropna. Co mnie opętało? O!
O, tak czułam, że się opamiętasz.
Wróżka Eldora!
Nawet gdy się wszystko poplącze, zawsze można rozwiązać węzeł.
Co takiego?
To tylko taka metafora, kochanie. Przyjmij ode mnie ten kłębek włóczki.
Jasne. Co dalej?
Teraz ruszaj za nitką, Stello.
Dziękuję z całego serca.
O, na pewno ci się uda.
A, rozumiem. Rozwiązać węzeł. Uff, co za ulga! Udało mi się!
Może i byłyście zaproszone, ale nadużyłyście gościnności.
Och, a tak dobrze się bawimy. Ruszajcie się! <laughs> Mogłabym tak godzinami. Pokażcie, co potraficie.
Dosyć tego!
Solaria powinna odstąpić od święta jednodniowej królowej.
Gdyby choć strażnicy mogli nam pomóc.
Mega sieć Morfixu!
Musicie się poddać! Tym razem z nami nie wygracie!
To jeszcze nie koniec, czarodziejki!
Co to takiego?
Koleżanki wiedźmy zmykają z pałacu.
Odeszły! I już po wszystkim.
To było nadzwyczajne, dziękuję.
A teraz poszukajmy królowej Stelli.
Już w porządku, Brandonie. Pomogę ci. Może nie?
Oh.
Tylko zobaczcie, hmm? tam!
Brandon! <laughs> Och, Brandonie! Nie masz pojęcia, jak jest mi okropnie przykro.
Zaraz, Stello. Zachowywałaś się dzisiaj cały dzień jak nie ty.
To nie byłam ja. To przez to lustro.
To byłaś ty, Stello. I powiem ci szczerze, że nie wiem, czy taka mi się w ogóle podobasz.
Brandonie! Ale...
Bardzo mi przykro, ale zwykłe przepraszam nie wystarczy.
O! Co? Zaczekaj! Ja... Ja nawet nie chcę być królową.
Wydaje się, że jest w środku.
Ja zobaczę.
Brandon, co się stało?
Jej wysokość o to spytajcie.
Tak się na mnie rozgniewał.
Daj mu trochę czasu, Stello.
Domyślam się, że moi rodzice też się na mnie gniewają.
No, coś w tym rodzaju.
Oni ci wybaczą. Tu są wyraźne ślady czarnej magii.
O wiele trudniej jest być królową niż myślałam.
Myślę, że chodzi o to, by wszystkich traktować jak równych sobie.
Zobaczycie, że ja im to wynagrodzę. Zwłaszcza Brandonowi. Byłam dla niego okropna.
My ci pomożemy. Nie martw się.
My rzecz jasna też.
Wielkie dzięki. Nie wiem, co bym bez was zrobiła. Albo bez Brandona.
Ja już wiem.
Wystarczy kilka nowych kroków.
A? O!
Wiosenny aromat.
A? A?
Nastrojowe światło.
O! O!
No i przeprosiny prosto z serca.
A ja proponuję wydać wielką imprezę. Nie tylko dla Brandona, ale dla calutkiego dworu.
Ja się zajmę jedzeniem. Zobaczysz, że będzie super.
Gdy koleżanka obok jest, szybciej mija czas. Jestem wierna jej jak pies, nic nie nudzi nas. Gdy chłopiec obok jest, czasem nuży mnie, więc włączam sobie dobry beat, przy nim tańczę. Jednak dziś Posiedzieć wolę jak biedny miś, z nikim nie gadać i ciszę mieć. Zatęsknić za nim i za nią chcę. Fajnie chwilę bez nich być. Lecz nie chcę w domu tak długo gnić. Po jakimś czasie znów dobrze wiem, samemu gorzej jest niż źle. Lubię ludzi.
Mmm, pycha, ale może powinny być trochę większe?
No jasne. Ja zaraz spróbuję coś na to zaradzić.
O!
O! Nie ma to jak moje drożdżowe zaklęcie.
A!
No, proszę, proszę. Bogini Ariadna wróciła.
Dobra robota. Pokrzyżowałaś nam plany.
To jeszcze nie koniec. Stella nadal jest przecież królową.
No to na co jeszcze czekamy? Uderzymy na nowo. Trzeba to zrobić teraz, kiedy coś pichcą w kuchni. Trix, mam tu coś.
Sos już prawie gotowy.
I masa też. A tu jest trochę warzyw.
Naprawdę jesteście niezwykłe. Nie wiem, jak mam wam dziękować.
Na przykład mogłabyś nam pomóc.
Już się robi. A, a, o, o!
Stello, nikt ci nie mówił, że nie biega się w kuchni.
O, nie chciałam.
Dobra, tak się robi ciasto na pizzę.
A, tak, rozumiem. O, o,
Wygląda na to, że ktoś tutaj ma chyba za dużo zapału.
O, dzień dobry, śmiało, zapraszamy.
A cóż tu się znowu dzieje?
Dobrze ci idzie, oby tak dalej.
O, a, hmm?
Kto mówi, że królowa nie może pracować?
E,
A, wprost uwielbiam urządzać przyjęcia. Cherry, zrobiłaś lemoniadę? Tak, tutaj jest. Ja ci pomogę.
O, o, o. <laughs> Nic mi nie jest.
Fantastycznie!
Dopiero gdy zejdą się wszyscy goście.
Daj nam tylko minutkę.
Już ci mówiłem, że nie mam teraz ochoty oglądać Stelli. Hm? Rety.
Nie cieszysz się, że przyszedłeś?
Drodzy goście! Proszę, przyjmijcie ten poczęstunek na znak mojej wdzięczności i szacunku dla was wszystkich.
To dla pana. <laughs> O! Są chętni na pizzę? Bierzcie, póki gorąca!
E? E? Stello! Hm?
Napój?
Cudownie, jeszcze gorąca. Może to nie jest romantyczna kolacja dla dwojga, ale zrobiłam tę pizzę własnoręcznie. Dla ciebie.
Muszę powiedzieć, że cieszę się, że Stella wróciła.
Jest mi tak przykro, Brandonie. Tak okropnie się zachowywałam. Teraz zrozumiałam, że liczy się to, co masz w sercu. I że każdego trzeba traktować z szacunkiem.
Świetnie! Wiem już, jak rozruszać tę drętwą imprezę. Wyślę im wygłodniałego gościa. Legendarium! Gargantuo! Żarłoczny olbrzymie! Idź na ucztę do naszych wróżek i zjedz wszystko, co ci wpadnie pod rękę!
Gorąca pizza prosto z pieca. Cudowne. Coś takiego.
O!
Ojej, co się dzieje? Co to? Nie! Co to jest?
Co to takiego?
Jakim cudem taka bestia dostała się do pałacu?
Co on robi? Czego on chce? Uciekać! Zostaw te ciastka! Nie! Uciekamy!
Straże! Chronić gości i moich rodziców! A co do olbrzyma...
Zostawcie go nam!
Dafne, nimfa Sireniksu!
Magia Winx! Bloomix!
Jasny głos cały świat przenika, nowa moc.
Bloom, czarodziejka smoczego płomienia!
I czas, smoczy płomień spaja nas.
Muza, czarodziejka muzyki!
Cały świat przenika, też masz dar i wielką
Tekna, czarodziejka technologii!
Iskra życia płonąć ma.
Flora, czarodziejka natury!
Baw się, Blumix, leć tam, gdzie zabraknie sztuk.
Laila, czarodziejka fal!
Twój moc. Blumix, Lumix, Lumix.
Stella, czarodziejka słonecznego blasku!
O rany, jaki on wielki!
Wulkaniczny atak!
Niech ktoś z nim coś zrobi.
Tak! Uwaga!
Się nam teraz będzie!
Królewski dywan mu posmakował!
Proszę, ukryjcie się wszyscy!
Musieliśmy stąd wyjść! Absolutnie uciekajmy!
Zajmę się tym!
Promień czystego światła! O, jak to możliwe, że nic na niego nie działa?
Zupełnie jakby był odporny na nasz rodzaj magii.
Gargantua to legendarny potwór, którego jedynym celem jest zjeść wszystko dookoła.
Stello, szybko, chowaj się!
Nie mogę na to pozwolić!
Zaczekaj, Stello. Jest nam potrzebny plan.
Nasza impreza całkiem zrujnowana! A ja jeszcze nie podałam gościom mojego tortu!
No tak! Wróżki, poddałyście mi pomysł!
Z czekolady! Malinowa, karmelowa, truskawkowa!
Chodź za mną, a dostaniesz ich więcej! Śmiało! Mamy ich mnóstwo dla ciebie!
Spokojnie, Winx się z nim rozprawią.
Dobra robota, jeszcze tylko trochę.
Już prawie jesteście!
Uwaga!
Mamy gościa! Zapraszamy!
Wielki tort, który nasyci twój wielki apetyt. Mmm. <laughs>
Czy wszyscy pamiętają drożdżowe zaklęcie kary?
Dobra robota, Stello.
Nie dałabym sobie rady bez was, Winx. Szkoda tylko, że nasze przyjęcie się nie udało.
Na przyszłość trzeba wzmocnić ochronę pałacu.
Zanim przekażę koronę ojcu, chcę was wszystkich ogromnie przeprosić. Chcę podziękować rodzicom, Brandonowi i przyjaciółkom za ich wsparcie.
Mm.
Mamo, tato, zrozumiałam, że bycie królową to nie same zaszczyty. Wymaga pracy, skromności i wiele miłości. Dzięki, że daliście mi szansę. Dziękuję, Solario! Chodźcie wszyscy, idziemy!
Och, Stello, szkoda, że wasza randka nie wypaliła.
To nie twoja wina, że mieliśmy żarłocznego gościa w pałacu.
O! <laughs>
Stello, coś wymyśliłam.
Hmm? Więc Bloom nie mówiła, co to za pomysł?
Wszystkie dziewczyny coś razem kombinowały, ale nie mam pojęcia co.
To chyba miało być tutaj.
Witajcie!
O, Bloom! To wygląda cudownie.
Ja wskażę wam drogę do stolika.
Zrobiłam analizę najlepszych pizz pod względem smaku, grubości, składników i mam dla was sto pięćdziesiąt sześć możliwości do wyboru.
A my poprosimy o danie dnia.
Dzięki, Tekno.
To nasza rocznica, Brandonie.
Wspaniała rocznica.
Wiecie, nawet po tym wszystkim, co się dzisiaj stało, mogę śmiało powiedzieć, że jestem głodna jak wilk.
Ja też.
Smacznego!
Winx usiłują sprawić, by chmurna wieża stała się znowu widzialna. Wybierają się na zenit, aby odnaleźć specjalistyczne urządzenie, które pomoże im dokładnie ustalić położenie szkoły. Na zenicie Tekna przedstawia nieśmiałego Timiego swoim rodzicom.